Dzień dobry, nazywam się Anna Sikorska i zapraszam Was na spotkanie z komiksem Cedryk Ciasto Niespodzianka e, autorstwa Laudeca i Cauvina. Jest to e, cykl opowieści o Cedryku, który ma już kilka, kilkanaście lat, jest na, właśnie na takim przełomie, e, gdzie jeszcze jest dzieckiem, a z drugiej strony już staje się nastolatkiem zakochującym się w swojej e, koleżance, e, mieszkającym e, z dziadkiem i rodzicami. I właśnie na tej linii e, różnic pokoleniowych powstają różnorodne konflikty. Z jednej strony e, jest konflikt na linii rodzice, dziadek, e, później jest e, na linii e, syn, rodzice, no i e, na linii wnuk i dziadek. No i tak wzajemnie sobie pomagają lub psocą. Wzajemne relacje też pozwalają na uświadomienie czytelnikom, jak bardzo przebiegają różnorodne zmiany społeczne w, w, życiu, w życiu tych bohaterów i jak wielu rzeczy oni żałują ze względu na to, że czegoś zrobili lub nie zrobili w młodości. Szczególnie to widać na przykładzie dziadka, który wspomina, że no, dawniej w młodości prowadził dość hulaszcze życie, nie przejmował się za bardzo bliskimi i po latach brakuje mu bliskości i przebywania ze swoją żoną, którą niewystarczająco dobrze traktował, dla której nie był wystarczająco opiekuńczy, no i która była, która dmuchała i chuchała na niego. Widzimy tutaj właśnie też konflikt interesów na poziomie zięć i teść, nabijanie się z młodszego pokolenia, że to, co oni robią, jest mało istotne, a to, co robiło pokolenie wcześniej, to było bardzo ważne. <clears throat> W nowym tomie pojawia się motyw gotowania, tak jak wskazuje tytuł Ciasto Niespodzianka, ale też jest motyw bezrobocia, borykania się z różnorodnymi problemami, zmagania się z zmianami postaw zwierząt, które się znało i były przyjacielskie. Cedryk powoli, stopniowo będzie odkrywał świat, a młodzi czytelnicy razem z nim i dowiedzą się, że łabędzie są bardzo zaborczymi rodzicami, no i wiele innych ciekawostek przyrodniczych. Polecam i do zobaczenia.